W poprzednim odcinku z Scrap Mechanika, z budowania samochodu, <laughs> zapytałem was, Jezu, kiedy to było. Przepraszam was, że tak strasznie dużo czasu to trwało, ale tak, zapytałem was, jaki kolor samochodu i wybraliście wy czerwono-czarny, więc czerwono-czarny samochód dziś będzie. Witam was bardzo serdecznie, jestem Zio i witam was w grze, która się nazywa Scrap Mechanic, tak, dokładnie o tą grę mi chodziło. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli wam się spodoba. Słuchajcie, tak musicie uderzyć z całej siły w łapkę w górę, która znajduje się pod spodem, jeśli wam się spodoba oczywiście ten odcinek. Zasubskrybujcie kanał i obowiązkowo zostawcie dzwonek, bo bez dzwonka nie dostajecie powiadomień, a to jest bardzo ważna rzecz. Więc kolor czerwono-czarny, bo od tego chyba dzisiaj będziemy zaczynać. Słuchajcie, mamy dużo cieni czerwonego i mamy tylko jeden odcień czarnego zasadniczo, więc tak myślałem, że tak. Czarny bazowo możemy dać w każdym taki sam. To są ogólnie reprezentacje kolorów, żebyśmy mogli porównać sobie, jak będzie wyglądał czerwono-czarny. Słuchajcie, czerwono-czarny miał sto pięćdziesiąt głosów, więc to jest najprawdopodobniej kolor, który rzeczywiście wam się naprawdę spodobał. I jak tak patrzyłem na to, to bordowy wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. A taki ten czerwony to jest taki klasyczny czerwony, nie? On ma taki najfajniejszy look. Ten wydaje się być taki zbyt blady i myślę, że jego można w formie detali użyć gdzieś na niektórych elementach, ale jako główny kolor wykorzystamy ten, a jako dodatkowy też w formie detali ciemniejszy. Czarny, no co do czarnego to chyba nie ma za bardzo tutaj za dużego wyboru. Ten kolor jest już zbyt szary, więc czarny jako czarny będzie najbardziej odpowiadał nam jako czarny. I czarny chodzi oczywiście o pasek na środku, który będzie leciał, i czerwony, czyli kolor, który będzie kolorem karoserii, który wykorzystamy sobie do tego, żeby pomalować wszystkie te elementy, które tutaj zbudowaliśmy i żeby nasza karoseria miała ten oto odcień. Tak mi się wydaje, że ten odcień będzie spoko. Nie wiem, czy teraz... Teraz się zastanawiam, czy jednak nie jaśniejszy. Chociaż zobaczcie, ten jest za blady. Zbyt różowy, nie? Test koloru numero uno i mamy w tym momencie czerwony. I czerwony wygląda naprawdę kozacko. Myślę, że to będzie fajny wybór. Słuchajcie, felgi. Zrobimy sobie koloru szarego. Albo może jakiegoś jasnego takiego. O, ten wygląda trochę bardziej nachromowany, więc będziemy mieli chromy. Słuchajcie, i trzeba oczywiście też pokolorować te wewnętrzne części, bo one teraz może ich nie widać tak na pierwszy rzut oka, ale podczas jazdy będą widoczne i fajnie byłoby, gdyby wszystkie miały odpowiedni kolor. Dlatego do tych części tutaj karoserii wykorzystałem na pewno jakieś ciemno-szare odcienie, tak żeby one za bardzo się nie wyróżniały z daleka. Amortyzatory można zrobić fajnego koloru, bo one akurat spoko wygląda jak sprężyna i jest jakiegoś takiego ciekawego, w ciekawym odcieniu. I słuchajcie, napisaliście mi jeszcze drugą ważną rzecz, którą też chciałem bardzo zastosować i będzie to yy, zrób otwieraną maskę i tam będzie silnik, przyciski podłączane i tak dalej i tak dalej. I to jest dobry plan, słuchajcie, na pewno go wykorzystam też. Także mamy już kilka rzeczy na dzisiaj zaplanowanych. Przede wszystkim karoseria, dobudować trochę tej karoserii, linia samochodu jest spoko, to też pisaliście, że ogólnie naprawdę zapowiada się fajnie i dzisiaj chcemy już zrobić tak, żeby był obrys samochodu, żebyśmy mogli już zobaczyć, jak ten samochód będzie wyglądał w takim wstępnym y, designie, wiecie, w całości, co tu będzie się działo. Dla przypomnienia, słuchajcie, auto Czekajcie, oddalę. O, dla przypomnienia, auto jeździ, yy, całkiem świetnie się sprawuje póki co yy, podczas jazdy. Fajnie byłoby jeszcze oczywiście dociążyć troszkę tył, możecie zobaczyć, że trochę nam podskakuje na niektórych, yy, no przy takim potężniejszym zakręcie. Dlatego naprawdę fajnie byłoby zrobić z tyłu delikatne, delikatne dociążenie. Na pewno jakoś to wykorzystamy w formie na przykład, nie wiem, myślę, że tutaj mechanizmy poukładamy z tyłu i tak dalej, tak żeby tył był po prostu cięższy i żebyśmy mieli na tył mocniejszy, mocniejszą moc. W sensie tak, moc później tak zwiększymy, bo na pewno będzie za wolno. Jak dodamy trochę karoserii, to pojazd będzie po prostu za ciężki. Budowanie karoserii w przypadku tylnego koła jest tyle fajne, że tylne koło się rusza tylko góra-dół, więc jako tako opór nie powinien nam stanowić tutaj dużego problemu. Myślę, że przy takim jakimś mocniejszym skręcie to wtedy ewentualnie może koło zbliży się troszkę do karoserii, ale spójrzcie, że no po prostu nie ma takiej fizycznej możliwości, żeby ono to koło dotknęło. Chodzi mi oczywiście o to miejsce, tutaj o, gdzie mamy ten wystający czubek, bo chciałbym tutaj karoserię już zacząć powoli za zaginać, zakręcać. No i, i gdybym miał o, oczywiście odrobinę niżej to jeszcze, no to byłoby już za nisko, bo na pewno by zahaczało, ale tutaj nie powinno być takiej możliwości. Na pewno też zwiększymy później sztywność zawieszenia, więc to jest kolejna rzecz, która będzie dla nas na plus. No i jakoś to na pewno wszystko pójdzie, słuchajcie, w jak najlepszej y, opcji. Czekajcie, tylko to poustawiam tak, żeby było jak najlepiej. O i teraz tak, właśnie, wymodelowanie tego elementu tutaj to jest dość intrygująca sprawa. Ja bym go chciał zrobić tak, żeby... Hmm, właśnie, jak go zrobić? Muszę zrobić na pewno miejsce na skok amortyzatora, czyli to koło musi mieć, no przynajmniej tą jedną kratkę luzu tutaj u góry, więc zrobiłbym tak, że tutaj będziemy mieli takie o zakrzywienie i tak samo z drugiej strony będzie spadało sobie do dołu. Dół oczywiście i tył samochodu idzie tak lekko wyciągnięty i dopiero do góry będzie zakręcać, więc yy, myślę, że jakoś to zaraz ogarnę. I wydaje mi się, że to wygląda całkiem ok. Ewentualną opcją mogłoby być ustawienie tego jeszcze elementu w tą stronę, ale boję się, że wtedy tutaj będziemy mieli tarcie. I to jest słaba sprawa. Dlatego tak, zrobimy to tu, a w dalszej części gdzieś zaraz będę robić zakręt tak, żeby on był o tak ustawiony. Tak, żebyśmy mieli po prostu tą karoserię już lekko podwijającą się. Pamiętajmy, tył samochodu jest lekko zaokrąglony z jednej i z drugiej strony. Robimy naszego Mustanga, więc trzeba tego Mustanga wyprofilować tak, żeby rzeczywiście wyglądał trochę jak Mustang. Nie będzie to oczywiście jeden do jednego, ale no zawsze gdzieś tam trochę chociaż się postaram zbliżyć, żeby to jakoś wyglądało. Dobra, słuchajcie, reszta karoserii, czyli po prostu budowanko cyk i cyk. I teraz kolorki, więc już od razu malowankiem można się zajmować przy okazji. Słuchajcie, wszystko na ten sam kolor, na kolor czerwony. I druga strona gotowa. No dobra, czyli w tym momencie, słuchajcie, mamy zrobione już bory, ten boczny zarys yy, karoserii. Myślę, że będzie można zaraz pomyśleć nad drzwiami. Oczywiście montaż drzwi też będzie tutaj dość ciekawym problemem, bo musimy zrobić, żeby ten zawias był jakoś w miarę fajnie skonstruowany, tak żeby nie było go widać, kiedy drzwi są zamknięte.
No i w tym celu na pewno też zaraz będziemy myśleć, jak to tutaj poustawiać. Słuchajcie, dzisiaj jest plan taki, żeby zrobić zarys samochodu i wstępnie te pierwsze mechanizmy, które gdzieś tam będą. Jeszcze może nie będą jakoś super dopracowane i nie będą aktywowalne z perspektywy kierowcy, ale na pewno już coś tam do tego porobimy sobie. Okej, okay. To było chyba narysowane tylko po to, żeby wam pokazać, jaki jest ogólnie koncept tego, gdzie będą okna i szyby. Jakby. No dobra, teraz to wygląda spokojnie, nawet da się przejść tędy. Zobaczcie, auto już zaczyna wyglądać powoli jak auto. Mocy oczywiście jeszcze brakuje, ale wszystko w swoim czasie, słuchajcie. Wszystko tutaj dorobimy. Auto musi być driftowozem, więc trzeba, znaczy driftowozem może to nie jest jego przeznaczenie. Przeznaczeniem tego auta będzie jazda, ale będzie fajna możliwość podriftowania, jak podkręcimy sobie troszkę moc silnika i dodamy troszkę więcej gazu i skręcimy w trakcie jazdy, to auto powinno nam zacząć bączki kręcić. Taki jest przynajmniej plan. A jak wyjdzie, no to zobaczymy już oczywiście, jak będzie gotowe. Teraz tak, słuchajcie, trzeba byłoby pomyśleć, jak robimy ten e, przód. Na pewno trzeba grill zrobić, na pewno trzeba lampę zrobić. Jeśli chodzi o Mustanga, no to myślę, że taką typową mustangową lampą będzie zrobienie sobie na przykład takich dwóch lamp jak te. One będą się z przodu mogły znajdować. Czekajcie, dajmy sobie je tu. O, damy jedną tu, a drugą tu. Może nie tak bezpośrednio w tych miejscach, <laughs> ale wiecie, o co chodzi. Że te lampy są jedna z lewej, druga z prawej na krawędzi. Myślę, że przesunięte nawet o jedną kratkę w tą stronę. Czyli o bardziej tak. I o jeden w dół. No i wysunięte jeszcze ze trzy kratki w moją stronę. To na pewno zaraz będziemy mogli sobie zrobić. Teraz, słuchajcie, trzeba było pomyśleć właśnie nad przodem i nad tyłem, jak to fajnie pobudować. Fajnie jest, że jest kilka rodzajów grilla i można po prostu pokombinować troszkę z tym, yy, który element wykorzystamy na to, żeby zrobić tutaj tą przednią maskownicę. I patrzcie, można zrobić z tego, czyli z tego po prostu wentu, który nawet chyba najbardziej by odpowiadał nazwą i tym, czym jest, żeby być taką, taką kratą. Albo możemy właśnie poustawiać takie o belki yy, w ten sposób, one też robią wtedy nam całkiem fajny wzór. Ale myślę, że tutaj w tym przypadku najfajniej będzie chyba robiła robotę taka o krata postawiona po prostu w ten sposób. Czyli weźmy sobie, o kurka, o kurka, popsułem to. <laughs> Popsułem to fest. Musimy to jakoś poustawiać w miarę sensownie. Tu i tu. Znaczy, może niekoniecznie tu i tu, ale gdzieś wysunięte tak o jedną kratkę, o może w tą stronę tu. No i to już będzie całkiem, całkiem nieźle. Teraz to tylko ładnie budować z jednej strony, zrobić na środku przedziałek, et cetera i tak dalej. Tylko nie chcę tego tutaj ustawiać, bo zobaczcie, spójrzcie, jak, jak siada samochód w momencie, kiedy dodaję <laughs> tutaj więcej tych elementów. One są po prostu za ciężkie. Nie możemy ich tutaj dać za dużo. Dam dwa, które będą na samym froncie, które będą robiły nam za tą maskownicę. To będzie fajnie wyglądało. No a co do reszty, no to yy, jakoś zrobimy z tego może lżejszego materiału, jak na przykład ten. Dajmy go sobie o... Wiecie co, w sumie zróbmy to z budulca, no przecież budulec jest naj takim prostszym materiałem do wykorzystania. Okej, dajmy to tak i teraz dajmy jeszcze... Um, jak to, w którą stronę to będzie ta rotacja? Nie w tą stronę. Czyli muszę jeszcze zrobić O tak. Dobra, teraz jest doskonale, słuchajcie, róbmy cyk, róbmy cyk i mamy nasz front w dobrym miejscu. Bardzo dobrze. Teraz tylko to dobre miejsce trzeba jeszcze bardziej doszlifować. Zrobić z niego na przykład o coś takiego. No i teraz widzę tą jedną rzecz, że fajnie byłoby go jednak schować jeden, jedną kratkę w głąb, czyli po prostu o tutaj o. Dobra, tak właśnie to zrobię. Słuchajcie, będzie naprawdę fajnie wszystko wyglądało. Dajcie tylko chwileczkę i zaraz będzie wszystko przygotowane. Robimy tak i zaczynamy powoli obudowywanie tego za pomocą tych klocków. Tak rozkminiam, że chyba nie jestem jakimś specjalnym mistrzem designu, ale idzie mi to całkiem, całkiem nieźle. Słuchajcie, przed chwilą zacząłem robić przedziałek i tak do mnie dotarło, że zaraz, no przecież w Mustangu nie ma czegoś takiego. Jest jeden grill na środku, który się lekko rozchodzi tak, że lampy są pomocowane tak jakby, wiecie, no lekko w takich wnękach dodatkowych, czyli jakbyś mamy przedziałki, ale w tych miejscach. Czyli mamy grill główny i mamy tutaj takie dwa dodatkowe miejsca na lampy. Ale teraz pytanie, czy my robimy starego, oldschoolowego Mustanga, który wyglądał tak bardziej klasycznie, tak właśnie jak, tak jak zacząłem go budować, czy robimy takiego bardziej nowoczesnego? Myślę, że coś zrobimy hybrydę pomiędzy jednym a drugim, a może raczej zrobimy to, co się uda zrobić, to co wyjdzie nam z tego, bo to jest chyba najlepszy... <laughs> najlepiej, najlepiej właśnie spróbować zrobić cokolwiek, a później będziemy kminić, jak to ewentualnie udekorować trochę lepiej. Dobra, te światła będą tak, a tutaj o, zrobimy po prostu na razie taki dziubek. A jak będzie trzeba zrobić jakieś przedziałki na tym, to zrobimy jakieś przedziałki na grillu. Na razie robimy bez nich. Ok, czyli teraz robimy tak. Tutaj dodajmy sobie jeszcze coś takiego. Dodamy sobie jeszcze oczywiście, słuchajcie, tutaj o taką beleczkę i zrobimy sobie jeszcze zderzak. Zderzak zrobię sobie w ogóle taki chyba prostszy. Mam taką rozkminę. O, a to w ogóle zróbmy sobie jeszcze inaczej. Nie róbmy tego do przodu, tylko zróbmy sobie to w bok. O proszę. O proszę. To już zaczyna tak wyglądać całkiem, całkiem nie. Nie, to wygląda źle. <laughs> Lepiej wyglądało chwilę wcześniej. Czyli muszę jednak wrócić do tej starej, starej opcji. Czekajcie, to było o, w tą stronę? Tak, to, to zdecydowanie wyglądało lepiej. I teraz właśnie, czekajcie, jeszcze jak zrobić zderzak. Mam fajny pomysł na zderzak. Możemy wykorzystać sobie do tego rurki. Wykorzystamy sobie po prostu rurkę tego typu, rurkę prostą i rurkę z zakrętem. To będą nasze trzy takie główne elementy, z których to skonstruujemy. I zrobimy sobie tak, że ta rurka będzie tu. Proszę bardzo. Prosta rurka będzie szła pomiędzy nimi. Jeszcze dodamy sobie rurki trochę tutaj i zrobimy po prostu lekki zakręt, tak żeby ten, to wyglądało jak taki najprostszy w świecie zderzak. No i spoko. Zaczyna to wyglądać powoli nawet jak auto. Trzeba będzie jeszcze oczywiście dobudować troszkę więcej, no ale już jesteśmy na dobrej drodze. Żebym nie zapomniał, malowanko, także lecę od razu i zaraz zobaczycie efekt.
Przy okazji, skoro już zacząłem budować jakąś środkową część, możemy skonstruować tutaj pas. O kurka, tutaj nie mogę tego zrobić. Muszę jakoś inaczej to przemyśleć. Chcę zrobić tak, żeby dało się pomalować ten pas przez całą długość, u góry, u góry, aż do dołu idący i tak dalej, nie? I tutaj z przodu fajnie byłoby wykorzystać dokładnie taki sam element, no ale zobaczcie, że tutaj mamy poczwórny duży element i jak go pomaluję, no to on się maluje cały. Jak to skonstruować? Na otwieranej masce na pewno zrobimy sobie czarny pasek, też będzie fajnie wyglądało. Nie zrobię dwóch pasków, myślałem też o tym, czy nie zrobić tak, że będą dwa. Czyli byśmy zrobili sobie wtedy po prostu tak, że... Kurde, musiałby być odstęp wtedy. Odstęp, który miałby aż dwie kratki i to nie wyglądałoby dobrze. Bo zobaczcie, że moje auto jest mm, symetryczne względem dwóch punktów, to znaczy względem przerwy pomiędzy klockami, nie? Więc nie jestem w stanie za bardzo go malować w taki sposób, jakbym, jakbyśmy chcieli zrobić taki prosty, mały przedziałek na środku czy coś. Robimy na dwa, będzie wyglądało spoko. To jest dobry plan. Pora przejść do budowania drzwi. Tutaj się zastanawiałem, jak to zrobić, szczerze mówiąc. Można najprościej postawić tutaj tak, ten element. Wziąć sobie ten pochyły element, postawić go tak, dobudować do niego. No właśnie nie, nie da się dobudować do niego. Kurde. <laughs> To będzie trochę większy problem niż mi się wydawało. Bo teraz zobaczcie, mogę to zrobić tak, ale teraz to nie będzie się kręciło. Przez to, że tutaj o, blokuje się jeden element o drugi. Teraz mi powiecie, zio, ale jakbyś zrobił z kamienia czy z drewna, to by działało od razu, w ogóle da się kręcić i tak dalej. Rzeczywiście tak się da, najprawdopodobniej, aż muszę sprawdzić. O, tego też się nie da, tak szczerze mówiąc. Zobaczcie, tutaj też się blokuje. Także jest... <laughs> Okej. Jest jakiś delikatny problem z tym. O kurde, dobra, tak to się zablokowało. To tak nie, nie może zadziałać. Muszę przemyśleć, jak to zrobić. Jak zrobić jakiś element, który będzie półkolisty albo w jakiś ten sposób będzie działał tutaj, czy coś. Na pewno da się to zrobić, jestem pewien w stu procentach. W ostateczności wykorzystam jakoś tak, że będą te dwa elementy na dole razem się obracały, tak że po prostu nie będzie kolidowało nic z niczym tutaj w tym przypadku. I wiecie co, myślę, że to nawet jest chyba całkiem dobry, całkiem dobre rozwiązanie. Czyli zrobimy tak, ten element i ten element położymy sobie na łożysku, które będzie tu. I teraz ja bym to zrobił, jakbym to zrobił? Zrobiłbym to najchętniej za pomocą tego elementu. Damy go tak? Nie tak. Damy go tak, żeby przodem był na zewnątrz, czyli w ten sposób. I tutaj ustawimy ten drugi element, czyli jego damy sobie o tak. Dobra, one dwa są przyczepione do siebie. O nie, tutaj łożysko mi wystaje. Kurde, to zróbmy tak, żeby to łożysko nie wystawało i postawmy je u góry. W sensie u dołu, od dołu tego klocka u góry. <laughs> O to mi właśnie chodziło. Czyli teraz tak, jeszcze raz. Ten sam element tu, w tą stronę? Nie, nie, on musi być, on musi być pionowo, poziomo ta tabelka w nim postawiona, ok. Czyli mamy to, jeszcze nie to, to. Dobra, to ustawienie dokładnie. Do tego cyk. I teraz mamy... O kurde, co tu się wydarzyło?
Dobra, no ale kręci się, nie? <laughs> Działa tak, jak powinno być. Słuchajcie, wszystko w jak najlepszym. Do niego możemy przytwierdzić sobie teraz coś, co będzie wyglądało nam pierwotnie jak drzwi. Nie? Działa? Działa. <laughs> Postawmy sobie na, na podnośniku i myślę, że to będzie chyba najprostszy sposób, żeby sprawdzić, czy zrobiłem to w dobry sposób. I teraz chodź tutaj szybko. Cyk, drzwi otwarte, cyk, drzwi zamknięte, drzwi otwarte i drzwi zamknięte. I spoko, bardziej niż tyle nie muszę tego otwierać, więc jestem nawet całkiem zadowolony. O, na tyle jak będzie się otwierało, to już będzie dla mnie wystarczające w stu procentach. Czyli spoko, mamy pomysł na to, jak zrobić drzwi. E, teraz czy one nie będą kolidowały też z tymi elementami u góry? Hmm. Tutaj trzeba będzie prawdopodobnie też wykorzystać jakiś bloczek. Jaki bloczek tu zrobić? Ten bloczek nie do końca ma taką kolizję, jakbym chciał. Jest sporo do pomyślenia. <laughs> Na pewno to wykminimy. Ewentualnie wiecie co, napiszcie mi w komentarzach. To jest fajny pomysł, kiedy wy piszecie w komentarzach. Napiszcie mi, jak to mogę ewentualnie zmodyfikować, żeby to fajnie działało. Co, jakie bloki użyć do drzwi, żeby to dało się fajnie jakoś skonstruować. No ale lecimy na razie z zarysem auta. Kilka pomysłów. Słuchajcie, z tyłu można zrobić też taką kratkę. To jest miejsce, w którym są chyba światła z tyłu w takim e, tego typu samochodzie. I tutaj o, wtedy byśmy dodali sobie dwie takie o, diody świecące, tylko one by były wsunięte o jedną kratkę w tą stronę. To nawet od razu mogę to zrobić i wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Tutaj o, na razie prowizorycznie to zrobię. Eee, dajmy sobie to tu i tutaj o, obrócony, obróconą tą belkę tak. Proszę bardzo, światła wsuwamy o jeden dalej. Zobaczcie, i teraz będzie wyglądało całkiem, całkiem nieźle. I już dalej karoseria właśnie odtąd odchodzi lekko w dół. No i mamy tył całkiem, całkiem sporawy, tak jak mi się wydaje właśnie w takim ty- tego typu samochodzie będzie wyglądało, nie? Dobra, a światło, właśnie to, ten różowy odcień, wydaje mi się, że on będzie całkiem fajnie tutaj nam nadawał koloru światła, które powinno być z tyłu w aucie. Z przodu, no to nie żółty, ale taki jasno-żółty. O, to świeci z pełną intensywnością. Żółty to jest źle, ale ten jasno-żółty to jest kolor światła samochodowego. Słuchajcie, to dokładnie pewnie tak się nazywa ten odcień, tylko nie ma tutaj nazwy, jakby co. Okej, i tył wstępnie wydaje mi się, że możemy uznać za zakończony. Jeszcze tylko tutaj o parę takich rzeczy do dobudowania, czyli na przykład te zakończenia belek metalowych, myślę, że tak. I tutaj zaraz to zaokrąglenie jeszcze jakoś ładnie profiluję. No ale tak, mnie najbardziej interesuje, jak to teraz wygląda pokolorowane, pewnie was też, żebyśmy sprawdzili, jak ten pasek będzie wyglądał tutaj na środku. Czy ten czarny z czerwonym to jest na pewno dobry pomysł? Wydaje mi się, że tak, ogólnie mi się też osobiście podoba całkiem to pomalowanie autka. Nie jestem chyba największym fanem czerwonego na świecie, ale to był wasz wybór i tak właśnie ustaliliśmy, że to wybieracie. Czyli robimy tak, malowanko tu i znowu dałem bubel, słuchajcie, tutaj tak nie może być. Trzeba będzie te belki jakoś inaczej skonstruować, one nie mogą być zrobione w taki sposób. No dobra, ale to też na pewno w, gdzieś tam w późniejszym czasie produkcyjnym jeszcze będę zmieniać. Spójrzcie, mamy przód, który już wygląda jak auto i mamy Tył, czekajcie, czy proporcja jest spoko? Proporcja jest spoko, zdecydowanie jest spoko. Właśnie tył powinien być troszkę bardziej wysunięty niż przód. Przód jest taki wyciągnięty, yy, także koła są bardzo blisko yy, przodu samochodu i tył taka dupa, tak brzydko mówiąc, wisząca, powinna być troszkę dłuższa. To czekajcie, dobuduję tylko jeszcze ten zakręt. Okej, i obrys auta mamy w tym momencie chyba przygotowany. Tak mi się wydaje, że to już powinno być docelowa rzecz. Słuchajcie, spójrzcie tylko na ten tył, czy to nie wygląda po prostu wspaniale? No wygląda tak, no nie, nie, nie będzie to Mustang oczywiście, no nie oszukujmy się, no ale no będzie to, wiecie, muscle car, tak zwany ładnie. Ten dół w ogóle mnie zastanawia, czy tutaj nie pokoloruję tego na jakiś taki ciemnoszary, coś a la dyfuzor z tyłu, wiecie, zrobimy to ten do rozdzielania powietrza, czy coś tam. <laughs> Okej, nasze auto zaczyna nabierać jakiegoś kształtu powolutku. Myślę, że w następnym odcinku zrobimy sobie zarys karoserii i górnej części i zaczniemy bawić się z mechanizmami, czyli dokończymy maskę, dokończymy różne jakieś e, te tym podobne rzeczy. Nie zacząłem nawet maski, więc zaczniemy maskę. <laughs> To chyba bardziej to. O kurde, utknąłem. Dobra, auto jeździ. Na dowód tego, że jeździ, pokazuję wam oczywiście na zakończenie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i zostawcie dzwonka obowiązkowo, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów i filmów ze Scrap Mechanic przede wszystkim. Następny film ze Scrap Mechanic to będą wyzwania, więc wpadajcie koniecznie na niego, jak tylko się pojawi. Trzymajcie się, na razie i cześć. Poprzedni odcinek macie na ekranie końcowym.